Witam, zapraszam na kolejną prezentację mapy do Farming Simulator 25. Dziś Welker Farms, mapa w typie północnoamerykańskim. Autorem tej mapy jest Mappers Paradise. Rozmiar mapy to 508 MB. Oczywiście pobierzecie ją z ModHubu, a link do tej mapy znajdziecie w komentarzach. Gospodarstwo Welker Farms znajduje się w północno-środkowej Montanie i jest w posiadaniu rodziny od czasów założenia gospodarstwa w 1912 roku. Na mapie znajdziecie 17 pól, dwa miejsca sprzedaży zboża, jest skład drewna, na którym możecie sprzedać kłody i zrębki, jest również miejsce sprzedaży siana, słomy, wełny i bawełny. Mamy możliwość korzystania z lokalnego ujęcia wody. Na mapie znajdziecie kilka ogrodzonych miejsc, w których możecie postawić własne gospodarstwa albo budynki produkcyjne. Dodatkowo jest również opuszczona kopalnia, gdzie można sprzedawać kamienie. Rozgrywkę na tej mapce rozpoczynamy na gospodarstwie startowym i co niektórzy pewnie będą traktowali tą całą mapę jako jedno duże gospodarstwo, czyli tą bazę, chociaż tutaj są dwie bazy, ale tutaj mamy warsztaty i tak dalej. Mamy chyba na tej farmie, jeżeli się nie mylę, 4 budynki dla rolników z triggerami, gdzie są trigger snu i można się przebrać. Pewnie dla każdego z braci i dla seniora rodu. Dlaczego tak mówię? Ponieważ te gospodarstwo jest bardzo popularne. Ono jest bardzo popularne na YouTubie, ma swój duży YouTube'owy kanał, którego też śledzę i czasami tam sobie oglądam, co się dzieje na tym gospodarstwie. Między innymi jestem na tyle zorientowany i wiem, że wreszcie była zaprezentowana, była premiera tego nie 500, on miał 700 koni, taki duży Big Boot, ponieważ tak, Welker Farm jest kojarzona z ciągnikami Big Boot. Tak więc ci z was, którzy jeszcze pamiętają czasy Farming Simulator 17, pewnie kojarzą DLC Big Boot. Tak więc te DLC Big Boot właśnie jest też kojarzone z tym gospodarstwem. Chociaż tutaj na starcie nie mamy żadnego sprzętu, żadnego ciągnika Big Boot, to do Farming Simulator 25 oczywiście Big Booty znajdziecie. Są dostępne na ModHubie, tak więc możemy tutaj oczywiście sobie pograć właśnie takimi ciągnikami. Te Big Booty i te gospodarstwo i ta mapa, one się pojawiały od Farming Simulator 17 chyba w przypadku każdego farminga, ponieważ ja tutaj prezentuję chyba już trzeci raz to gospodarstwo. <laughs> Tak więc wracamy na stare śmieci. Tak jak widzicie, tych śmieci też tutaj dosyć dużo leży, więc tak to się tutaj prezentuje. I co niektórzy mogą, i często tak jest, że grają po prostu na tej mapie jako na takim jednym dużym gospodarstwie. Przy czym należy tutaj zwrócić uwagę, że ta mapa jest regularnego rozmiaru, nie jest to ta powiększona, czyli razy 4, nie, ta mapa jest regularnego rozmiaru. Nie ma tutaj dużo pól, bo tak jak powiedziałem, chyba 17. Więc niektórzy grają po prostu na tej mapie jak na jednym dużym gospodarstwie, choć ta mapa ma wiele miejsc, w których możecie, nie wiem, rozpocząć nową działalność rolniczą.
albo produkować, ponieważ tych produkcji tutaj na tej mapie może nie jest aż tak dużo, chyba są dwie. Dobra, przejdziemy do analizy PDA, jeszcze pobiegamy sobie po tym gospodarstwie, bo ono jest dosyć duże. Zaczynamy oczywiście od rolnictwa precyzyjnego i ta mapa ma wsparcie dla rolnictwa precyzyjnego, chociaż nie wiem dlaczego tutaj nie ma wsparcia, ale generalnie jest. Tutaj jak widzicie są trzy domki na starcie i tu jest czwarty domek rolnika. Na starcie mamy ten teren, mamy dwa pola. Tutaj jest taki teren, gdzie możemy sobie postawić jakąś produkcję albo punkt sprzedaży, być może jakiś budynek inwentarski. I dodatkowo mamy drugą część gospodarstwa, tutaj też z binami i tak dalej. Ona się znajduje w tym oto miejscu, tak więc w sumie mamy 4 farmlandy na samym początku, to jest powierzchniowo gdzieś tak około 1/5, może no tak około 1/5 w ogóle tej mapy. Jeżeli chodzi o kalendarz, to kalendarz jest chyba taki niezmieniony, czyli tak jak to w oryginalnych mapach. I uprawy są też bardzo standardowe, nie ma tutaj żadnych dodanych upraw. Jeżeli chodzi o budynki inwentarskie, żadnych tutaj takich nie uświadczycie. Jeżeli chodzi o kontrakty, są tutaj kontrakty dosyć dobrze opłacane, ponieważ są całkiem duże pola i te pola są na tyle duże, że na przykład nawożenie i wykonanie takiego kontraktu na polu może przynieść takie przychody. 72 tysiące, należałoby tu jeszcze wspomnieć, ile wydamy na ten nawóz, bo to też jest istotna rzecz. W związku z tym mamy co prawda, może nie wszystkie chyba kontrakty ze standardu FS25, no ale kto będzie robił wycinkę suchych drzew za 450. Jeżeli chodzi o produkcję, nie mamy żadnych na starcie, nie mamy żadnych posiadanych, są tylko i wyłącznie dwa dostępne. Jest duży tartak, znaczy duży, no standardowy tartak i jest również młyn. Jeżeli chodzi o punkty sprzedaży, to jeżeli się nie mylę, najczęściej mamy jeden punkt sprzedaży na jakąś tam uprawę. Czasami zdarzają się dwa, a jak widzicie nawet w przypadku zbóż, trzy punkty, bo młyn zbożowy, dopóki nie kupicie, też będziecie mogli tam sprzedawać. Mamy Shelby Grains, to jest taki elewator, gdzie też jest punktem sprzedaży i jest jeszcze targ rolny. I jeżeli chodzi o ceny, to są dosyć wysokie ceny, ale trzeba wziąć pod uwagę, że tutaj cena farmlandów za hektar jest obniżona i jest tutaj 30 tysięcy w stosunku do standardowych 60 tysięcy, to jest duża różnica. No i może zaczniemy sobie od tego miejsca. Tutaj jest młyn zbożowy. On jest troszeczkę taki mały, ten młyn zbożowy, jak na tą taką dużą mapę. Znaczy mapa jest standardowej wielkości. No dobra, tak więc młyn może być i jest standardowy, ale jeżeli komuś nie pasuje i chciałby mieć tutaj większy młyn, proszę bardzo, możecie postawić sobie na tym terenie, ponieważ tak jak wcześniej wspominałem, tutaj mamy kilka takich możliwości, aby postawić sobie jakieś inne produkcje, więc tutaj też jest ten taki teren, za 200 tysięcy można sobie go kupić. Wtedy tutaj będziecie mogli sobie postawić własne budynki, większą, na przykład większy młyn, bardziej wydajny, łącznie z piekarnią obok i cukrownią.
Idziemy do tartaku. Tartak się znajduje tutaj i będzie również taki dosyć podobny do i dobrze znany, nie? Tylko że po prostu jest tutaj dużo, bardzo dużo miejsca. Lasów tutaj nie ma zbyt wiele. Znaczy, nie ma zbyt wiele miejsc, no ale powierzchniowo jest trochę tej powierzchni. Tutaj oczywiście należałoby posadzić trochę więcej tych drzew, ale można tutaj wyciąć chociażby ten las. Dodatkowo w południowej części mamy też taki kamieniołom i dookoła kamieniołomu też jest las, tak więc no tak to wygląda tutaj. Dosyć biednie, jest bardzo płasko i tak dalej. Tak więc tego typu sytuacja. Przechodzimy sobie do punktu, gdzie będziemy mogli sprzedawać belki i w tym miejscu, o właśnie, tutaj, w tym miejscu sprzedajemy mleko. Ciężko powiedzieć, że to jest mleczarnia, jest to punkt, gdzie możecie sprzedać mleko, tak? Jeżeli zdecydujecie się na hodowlę bydła tutaj albo kóz, to będziecie mogli sprzedawać. A tutaj mamy trygier do sprzedania tam słomy, siana. Tutaj chyba też w tym miejscu się sprzedaje bawełnę, jeżeli się nie mylę. I oczywiście powiem wam, że tą karetkę to już chyba widzę już, nie wiem czy od 17. <laughs> I tą taksówkę to samo. Ja one zawsze tutaj stoją, nie mają kolizji, są... O właśnie, coś takiego <laughs> jest tutaj. Mapa waży dosyć dużo, bo waży pół giga, właśnie dlatego, że takich śmieci jest dosyć dużo powrzucanych, tak więc między innymi dlatego, więc trzeba pamiętać o tym. Dobra, to teraz sobie polecimy tak. Tu jest domek rolnika, ale to jest w obrębie jak gdyby naszego gospodarstwa. Pójdziemy sobie na sam dół, chociaż tutaj jeszcze coś jest ciekawego. Tak, tutaj pójdziemy też, a później na samym końcu pobiegamy sobie po gospodarstwach. Ono jest okej. I ciekawe, tu jest jeszcze taki domek na tej górce, jeżeli się nie mylę. Dobra, ale idziemy sobie tutaj. Po pierwsze, znajdziemy tutaj stację benzynową, chociaż na gospodarstwie mamy chyba 3 nawet zbiorniki na paliwo, gdzie chyba można kupić te paliwo, ale jeżeli chcecie, to oczywiście jest stacja benzynowa. W tej części też to jest taki cały farmland, który możecie kupić za 300 tysięcy i tutaj jest dosyć dużo miejsc, gdzie możecie sobie wstawić dodatkowe produkcje, dodatkowe punkty sprzedaży, możecie nawet własne gospodarstwa jakieś sobie postawić, czy coś takiego, ponieważ ten teren tutaj jest do tego stworzony. Mamy tutaj takie, jakby powiedzieć, takie działki powytyczane, dzięki którym, o właśnie, znowu, widzicie chyba o czym mówię? Tam się otwiera i tutaj naprawdę jest dużo miejsca, gdzie można po prostu poustawiać sobie produkcje, jakie chcecie, naprawdę. Dobrze, tutaj jest punkt sprzedaży również. To jest taki Shelby Grain Store, Sell albo coś takiego. Generalnie tutaj wszystko sprzedajemy. Mamy trigger do sypkich materiałów, do palet i do belek. Tak więc tutaj wszystko można niemalże sprzedać. Albo przynajmniej znaczną część tego, co wyprodukujemy. W tej części znajdziecie kolejny punkt sprzedaży dla zbóż, tym razem Shelby Grains, tak się nazywa.
Okej, duży budynek, dużo miejsca. A jeżeli byście chcieli zakupić maszyny, to w tym oto miejscu, zresztą tam się za chwilę przeniesiemy, jest, o właśnie, to jest New Holland. Sklep New Hollanda, tak mi się wydaje. Tak, jest tutaj sklep New Hollanda, tutaj jest stacja benzynowa, na której przed chwilą byliśmy. I tutaj jest sklep New Hollanda, do którego można też wejść. Okej, akurat drzwi są otwarte, bo otwarłem sobie. I proszę bardzo, tutaj jest również sklep, w którym możecie zakupić maszyny. Jest odpowiednio dużo miejsca, gdzie te duże maszyny mogą wylądować po zakupie, bo rzeczywiście to miejsce się tutaj przydaje. Może w sumie też polatamy sobie troszeczkę, żeby zobaczyć, jak wygląda tutaj. No mapa jest bardzo płaska i w sumie tak się tutaj prezentuje. Tutaj mamy jeszcze ten punkt, gdzie możemy sobie pobrać wodę, to o czym mówiłem. I w tym miejscu to jest też teren, który możemy zakupić. Jest taka mała rzeczka. Tu jest też takie gospodarstwo. Możemy ten teren kupić. Widzicie, nawet tutaj ludzie sobie chodzą pod spodem. A w sumie może byśmy je kupili, to gospodarstwo, ten teren w sumie cały. O właśnie, kupimy sobie. Tutaj między innymi dzięki temu, jeżeli kupimy, to mamy jeszcze dodatkową farmę. I tutaj w tym miejscu, no, możecie sobie postawić jakieś budynki inwentarskie i tak dalej. Zobaczcie, tylko że tu macie jeszcze fosę taką <laughs> dookoła i tyle. Tak to się to prezentuje. Ale trochę tego lasu jest i zobaczcie, ludzie tutaj, nie wiem, chyba grzybiarze chodzą. Bardzo ciekawym miejscem jest właśnie kamieniołom, gdzie stoi kruszarka. Fajnie się tutaj zjeżdża, tak dookoła się objeżdża to i tutaj lądujemy. To jest pomysł chyba jeszcze z 19, jeżeli się nie mylę. No i tu jest ta kruszarka. Więc tego typu sytuacja. I jeżeli chodzi o produkcję i te miejsca, które są istotne na tej mapie, to chyba wszystko już odwiedziliśmy. Tu jeszcze jest taki teren, który też można by sobie kupić. On niewiele kosztuje, można postawić albo dodatkowe gospodarstwo, zresztą kupimy. Okay, bo może coś tam jest. Nie, nie ma. Albo po prostu, nie wiem, punkt produkcji i tak dalej, i tak dalej. Dobra, wracamy z powrotem na gospodarstwo, bo to jest chyba najciekawsze, to jest w ogóle to gospodarstwo. Najciekawsze według mnie są w ogóle maszyny na tym gospodarstwie. Gdyby tu były jeszcze Big Budy, to w ogóle by było bardzo fajnie. Tak jak powiedziałem, zbiornik to jest na paliwo. Ile tutaj wchodzi? No, potężna ilość paliwa, ale ciągniki i maszyny, które tutaj znajdziecie na tym gospodarstwie, są naprawdę duże. W związku z tym, no, wymagają dużej ilości paliwa, nie? Tutaj jest troszeczkę takich garaży, gdzie można sobie poustawiać trochę mniejsze sprzęty, chociaż z tymi mniejszymi sprzętami będzie naprawdę trudno, ponieważ tutaj jest flagowy sprzęt, Mamy tutaj 715 koni mocy i szczerze mówiąc ten case też był widziany na tym gospodarstwie. Ja nie twierdzę, że on aktualnie jest na tym gospodarstwie, ale jakiś rok temu był chyba na testach na tym gospodarstwie, więc fajnie, że jest tutaj i to jest fajna, fajna taka sytuacja. Niektóre z sprzętów, które znajdziecie tutaj na tym gospodarstwie, to one w rzeczywistości, na tej mapce, to one w rzeczywistości są na tym gospodarstwie. A więc tutaj potężny Waderstadt i tutaj wszystko jest. Można tylko odmieniać, stopniować, że jest naj, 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 największy i tak dalej, i tak dalej. Tak więc tu inaczej nie będzie, tak? Tutaj też znajdziemy dwa siewniki potężne, jeżeli się nie mylę. To jest akurat, to jest siewnik, a to jest talerzówka taka potężna. <laughs> Zobaczcie, zobaczcie, jaki to jest sprzęt. No teraz wiecie, dlaczego te ciągniki muszą mieć tyle mocy, nie? I dlaczego tamten ciągnik jest takim dużym. Teraz przebiegniemy sobie w to miejsce, gdzie znajdziecie dosyć fajne biny, ponieważ tutaj ten system binów jest dosyć ciekawy. Oczywiście mamy tutaj taki bałagan, mamy przyczepę transportową Elmers i też jest case. Magnum, potężny case. No i tutaj jest ten drugi siewnik. Kince. To jest oczywiście fajna rzecz. Trochę słabo wygląda tutaj opryskiwacz, nie? Fajnie, bo tutaj mają opryskiwacz na Big Budzie, ale rzeczywiście ta mapa jest świetną, jeżeli wykorzystacie sobie te DLC, które zostały wydane, między innymi Plain and Pretties, i tam znajdziecie ten fajny rogator, tak? Czyli ten opryskiwacz samojezdny, tak więc jak najbardziej na tą mapę idealnie by pasował, bo nie wiem, czy ten opryskiwacz od Big Buddha, ten samojezdny opryskiwacz, to gdzieś jest na modyfikacjach. On był chyba w 22 albo 19, już nie pamiętam. Przejdziemy sobie tutaj, bo tutaj silosy, w ogóle jest, bardzo mi się podoba ten system silosów. Oczywiście każdy silos jest tutaj niezależny i mamy, nie wiem ile tych silosów, ale tu jest, każdy silos to jest 900 litrów i w każdym z tych silosów możemy przechowywać inne na przykład zboże, nie? Tutaj fajnie by się nadał ten system AGI do te pasy i te żmiki AGI, ale tu jest Meridian, jeżeli się nie mylę. Właśnie do wrzucania. AGI te dodatkowe chyba pasy będą we Free Content Update albo w jakimś patchu. Z tego, co mi się wydaje, Giant zapowiadał, tak więc też można ewentualnie za jakiś czas dorzucić sobie tutaj do tej mapy, co nie? No dobra, tak więc ta część gospodarstwa jest już tutaj przez nas opatrzona i teraz przechodzimy do drugiej części gospodarstwa. Tutaj fajnie się z Big Budami jeździło. W jakiejś to, nie wiem, czy w 19 nie była taka modyfikacja, że można było po prostu te silosy przewozić. Big Budem był taki chwytak i się te silosy podnosiło, bo w rzeczywistości chyba też widziałem coś takiego na tej farmie. I można było sobie ustawiać te silosy. Tutaj te silosy są zdecydowanie większe niż tam.
Ponieważ one mają tutaj, to jest 1 100 000, to jest średni, chyba, nie, ten jest, już nie wiem, czy, bo jeszcze chyba są większe. Tak więc mamy tutaj też kilka, to jest 1 800 000? Tak, czyli ten jest duży, a są małe to po 900. Czyli 900, bo one też są stawiane tutaj, można je postawić po prostu. I taka cała bateria, ok. I to jest za no 900 litrów, 900 tysięcy i tutaj po prostu. Do tego nie potrzebujemy żadnej żmijki. W przypadku tych potrzebujemy żmijkę i tu mamy taką potężną żmijkę, co nie? Tak więc tak to się tutaj fajnie prezentuje. I oczywiście potrzebne są maszyny do zbiorów. Jeżeli chodzi o kombajn, to ten kombajn to jest F11 Case. On był też widziany na tym gospodarstwie. Ja pamiętam, oglądałem sobie odcineczek właśnie z prezentacji tego kombajnu. Niesamowicie potężna maszyna. Dosyć ciekawa. I jest chyba dokładnie ten sam. To jest FD250? Tak, FD250 od McDona. To jest dokładnie ten sam header. No więc fajnie, że tutaj są te sprzęty, które, no jak czasami oglądacie ten kanał, to możecie widzieć. Tamten był, wtedy był kombajn testowany, nie? Oni mają dwa chyba case'y teraz aktualnie, ale mniejsze chyba. Tutaj jest AF11, no więc no naprawdę duża bestia. Zbiornik to jakiś... Tam w ogóle ten jeden z braci mówił, że kiedy on dorastał, to jeździł ciężarówką. W tamtych czasach w tym gospodarstwie była ciężarówka jakaś, która miała mniejszą ładowność niż tutaj zbiornik na zboże. <laughs> Wyobraźcie sobie w tym kombajnie. Aktualnie mają takie duże naczepy, do której wchodzą dwa zbiorniki. Taka potężna naczepa, o coś takiego. I do tej naczepy wchodzą dwa takie zbiorniki. Bo oczywiście też, proszę bardzo, jest tutaj również mak. Fajnie to wygląda. I mamy tutaj jeszcze, to jest header do kukurydzy chyba, jeżeli się nie mylę. Okej, więc no, cały sprzęt ogarnięty i tu jeszcze otwieramy sobie. Więc tak to się prezentuje. Jeżeli chodzi o sprzęty, to więc widzicie tutaj zboża, zboża, zboża. Mamy do tego sprzęty. I szczerze mówiąc, zobaczcie, jak wyglądają takie amerykańskie gospodarstwo, bo to jest bardzo rzeczywiste odzwierciedlenie w miarę tego, co jest na tym gospodarstwie. I zobaczcie, tutaj tak naprawdę ani dużo tych sprzętów nie ma. Budynki są duże po prostu, ale nie ma jakiejś dużej różnorodności i tak dalej. Tam jeszcze jest jeden magazyn również. No właśnie, tam trzeba biegać, to zanim się człowiek tutaj nabiega, to zobaczcie, o. To jest największy problem, tutaj na płynny nawóz, nie? Dlatego ten opryskiwacz to tak trochę wygląda <laughs> słabo. Tutaj jak zobaczyłem ten opryskiwacz jako startowy, tak mówię, no nie mogliby tutaj dać jakiś samojezdny opryskiwacz? Lepiej by to wyglądało zdecydowanie, nie? Tak tutaj jest złomowisko.
Stoi. Złomy sobie stoją. No i generalnie to tyle. Oczywiście w mapie, tak jak powiedziałem, są jeszcze wbudowane budynki. Te wszystkie budynki, które są tutaj, możecie je posprzedawać i tak dalej. Możecie sobie to pozmieniać i to jest ten duży plus, nie? Nawet te śmieci i tak dalej. To jest bardzo duży. Dodatkowo możecie zamienić to innymi budynkami albo budynki, które są już w mapie. Tak jak tutaj widzicie, są te silosy, możecie je tutaj wstawić. W tych budynkach do budówek chyba nie, to są silosy, tak? A tutaj te budynki gospodarcze, to jest ich dużo, tych garaży, tak, jest tego dosyć dużo. Do budowy budowlanych nie ma, w zbiornikach nie pamiętam, czy są, a są te zbiorniki, dobra, okej. I tutaj też na diesel. Dodatkowo na narzędzia, już nie, na narzędzia też musi być. O, jest tutaj ten garaż. Domów rolnika też tutaj kilka znajdziecie. Jeżeli chodzi o fabryki, to tutaj żadnej fabryki, z tego co pamiętam, nie ma. Punktów skupów nie ma, szklarni, upraw i tak dalej, generatorów. Budynki inwentarskie też nie. Z tych ogrodzeń już nie pamiętam, ale być może jest takie ogrodzenie charakterystyczne do tego. Nie, nie, nie. No i tutaj mamy chyba dodatkowe tekstury malowania. Tak więc pod tym względem to tak się prezentuje. Czyli po raz kolejny Anton wraca na to gospodarstwo, bo jest nowy Farming Simulator, Farming Simulator 25, no może już nie taki nowy. No i oczywiście Welker Farm musi być również do Farming Simulator 25, jest również. Dobra, to tyle, jeżeli chodzi o tą prezentację. Mam nadzieję, że wam się spodobała. Jeżeli tak, to oczywiście proszę łapkę w górę i zapraszam na kolejne. Pozdrawiam, Anton.